Cześć, nazywam się Eliza Olszewska, jestem uczennicą trzeciej klasy technikum o kierunku technik żywienia i usług gastronomicznych w Zespole Szkół Zawodowych numer cztery imienia Adama Chętnika w Ostrołęce. W tym roku szkolnym miałam możliwość udziału w projekcie Mazowsze Stypendia dla uczniów szkół zawodowych dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia, dzięki któremu mogłam uczestniczyć w kursie baristycznym. W tym filmiku pokażę Ci, jak przyrządzić cappuccino na bazie espresso. Nasypujemy kawę do kolby. Ugniatamy tamperem, żeby było równo. I oczyszczamy brzegi kolby z kawy. Następnie umieszczamy kolbę w ekspresie. Postawiamy filiżankę i włączamy pompę. Po osiągnięciu żądanego uzysku wyłączamy pompę. Wyjmujemy kolbę. Przechodzimy do spieniania mleka. Najpierw sprawdzamy dyszę na sucho, a następnie umieszczamy jeden centymetr pod powierzchnią mleka. Najpierw jest faza napowietrzania, a następnie faza wirowania. Kiedy temperatura mleka przekroczy sześćdziesiąt pięć stopni, wyłączamy parę. Czyścimy dyszę i przechodzimy do polerowania mleka poprzez okrężne ruchy dzbankiem. Gotowym spienionym mlekiem możemy rysować latte art. Pianka na powierzchni dobrze przyrządzonego cappuccino powinna mieć co najmniej jeden centymetr. Dziękuję za uwagę. Wszystkich ósmoklasistów zapraszam do czwórki.